No cześć, z tej strony Kamil. Mam dla Was recenzję kolejnego zegarka, a jest to mobvoi TicWatch G T H. Niby ten zegarek ma konkurować z Amazfitem, zapewne Bipem, bo podobny kształt, ale czy faktycznie tak jest? Czy ten... Dobra, nie, to nie brzmi fajnie, to brzmi bardzo tak oklepanie. Zapraszam do materiału, zobaczcie, czy warto kupić ten zegarek. Ale zanim to zrobicie, zachęcam również do zostawienia subskrypcji, lajka, jakiegoś śladu ogólnie po sobie. Będzie mi bardzo miło. Lecimy. Zestaw jest naprawdę standardowy. Jest tam zegarek, ładowarka, instrukcja. Bateria to dwieście sześćdziesiąt miliamperogodzin, która powinna gwarantować nam około siedem do dziesięciu dni, ale to raczej ta górna granica, niż właśnie reguła. Ładowanie do pełna powinno potrwać około dwóch godzin. Ekran faktycznie przypomina Amazfita. Mamy tu ekran, który ma jeden i pięćdziesiąt pięć setnych cala. Jest to T F T, więc kolory no nie są takie AMOLEDowe i to musicie pamiętać. Widoczność na słońcu? No akurat dzisiaj nie ma dużego słońca, ale no nie ma jakiejś tragedii. Jest ok. Pasek to T P U o wymiarach dwadzieścia milimetrów, sama wymiana nie będzie stanowić problemu. Zegarek na ręce leży naprawdę dobrze i to trzeba mu przyznać. Jest wykonany z, przeważnie tutaj z metalu. I powiem szczerze, że faktycznie widać i mogę tutaj powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że jest to produkt premium pod kątem wyglądu, bo później będę narzekał, <laughs> jak zawsze. Jeżeli chodzi o przycisk, no to nim wywołamy menu i w sumie tyle. No ogólnie zegarek robi wrażenie solidnego i faktycznie to mu przyznaję. To jest ticwatch, więc no wiem, czego pewnie się spodziewaliście, jednak muszę was rozczarować. Nie ma tutaj ani G P S, ani Wear O S czy N F C. Zegarek pracuje na autorskim okrojonym systemie. Na pokładzie mamy za to Bluetooth pięć jeden, certyfikat pięć A T M, oczywiście jest pomiar pulsu czy S P O dwa. Jeżeli chodzi o wyniki samych pomiarów, no to są takie stricte zegarkowe, nie odbiegają jakoś znacznie od innych zegarków, więc tutaj no nie mam się do czego doczepić. Jest też pomiar temperatury skóry, poziom stresu i pomiar snu. No jeżeli miałbym wymienić taki największy plus tego zegarka, no to chyba będą to właśnie czujniki, ich ilość. No co mnie troszkę boli, to nie ma sterowania muzyką w czasie treningu. Jest za to ich automatyczne wygrywanie. Szybkość wybudzania przy podniesieniu nadgarstek, aby wybudzić? No jest znośnie. No w całym tym menu, no, no nie będę się tak doczepiał, aczkolwiek no te ikony, to wszystko nie wygląda fajnie. Jeszcze okej, ten font w samym menu wygląda znośnie. Później wam ponarzekam w sekcji powiadomień, no już nie jest tak kolorowo. Oczywiście trzeba od razu zaznaczyć, że cały system jest w języku angielskim, nie zanosi na razie się na jakąś aktualizację, więc to musicie pamiętać, jeżeli zdecydujecie się kupić ten zegarek. Dolna belka to powiadomienia, górna to z kolei tryb nie przeszkadzać, oszczędzanie energii, znajdź telefon, latarka, ustawienia jasności oraz przejście do ustawień. Warto zaznaczyć, że nie ma tutaj automatycznej regulacji jasności, a mamy pięć skal, które sami musimy dopasować. Po całym zegarku poruszamy się oczywiście dotykowo, nie ma innej opcji, czyli góra, dół, prawo, lewo, gesty po prostu.
Przejściem do menu, no to tak jak wspominałem, możemy tutaj samym przyciskiem. A jakie opcje znajdziemy w tym zegarku? No jest na przykład tutaj minutnik, jest na przykład stoper, jest pogoda, sterowanie muzyką, podgląd snu. Co mnie zdziwiło? No to, że nie ma tutaj alarmu. Nie możemy go włączyć, nie możemy go ustawić, musimy przejść do aplikacji i to zrobić.
Na zegarku mamy cztery tarcze. W aplikacji mamy ich zdecydowanie więcej i teoretycznie każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Można też wgrać swoje zdjęcie.
Jak oceniam ten aspekt? No po prostu szału nie ma. Ten ekran no jest takie dziwne jakieś wrażenie, jakby po prostu był on daleko, oddalony tak tutaj. I ciężko to wytłumaczyć, ale szału po prostu nie robi, tak jak wspominałem. Nie wiem, czy to jest taka kwestia, że przyzwyczaiłem się do AMOLEDów i sądzę, że w takich uniwersalnych zegarkach AMOLEDy to jest minimum, miałem ich dużo i w tym momencie narzekanie mi się włącza taki moduł narzekania.
W powiadomieniach widoczne są podstawowe ikony apek, typu YouTube czy WhatsApp, aczkolwiek nie zawsze ta treść się wyświetla, więc no z niektórych apek możecie się szykować, że nie będziecie mieć tej treści. A jej wyświetla się bardzo mało, jeżeli już jest. Font jest średnio czytelny, a polskie znaki zniekształcone. Emotikony się nie wyświetlają w ogóle. Połączenia? No jest kiepsko. Ma bardzo słabe wibracje, które na dodatek kończą się już po chwili i po prostu ustają. No powiedzmy, ktoś do nas dzwoni, mamy informację na ekranie, zegarek wibruje, po chwili ekran gaśnie, wibracja też gaśnie i tej informacji w ogóle nie ma, więc dzwoni nam nadal tylko telefon. Jeżeli chodzi o opcje, no to możecie odrzucić połączenie i tyle. Zegarek daje nam możliwość wyboru wśród czternastu aktywności. Nie ma tutaj modułu G P S, uwaga!
Nie udało mi się zmusić zegarka, aby wykorzystywał G P S z telefonu, czyli rejestrował trasę przy pomocy G P S, a na zegarku wyświetlał informację na przykład o pulsie, znaczy zbierał informacje o pulsie. No takiej rzeczy się nie doszukałem i niestety to jest bardzo dziwne, naprawdę.
W czasie treningu, na przykład jazda na rowerze, zegarek liczy czas, mierzy puls oraz szacuje spalone kalorie. Więc no kiepsko. Przy takim bieganiu dochodzi jeszcze liczenie kroków i kilometrów. No ale na podstawie ruchów rąk, czyli czujnika akcelerometra. Danych jest mało, sekcja treningów wygląda bardzo prosto. Nie uświadczycie tutaj na przykład ustawień chociażby celu przed uruchomieniem treningu.
No i jeden z takich większych minusów, można powiedzieć, w kwestii treningów w tym zegarku, to jest stopowanie, bo ono jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Przesuwacie i w tym momencie wasz trening jest zastopowany. A wiecie, jak może być? Możecie iść na treningu, nie wiem, biegać i może odzież gdzieś tam zahaczyć faktycznie i, i przesunąć i macie ten trening zastopowany. Jeżeli się nie zorientujecie, no to będzie słabo. Jeżeli się zorientujecie, no to okej, jeszcze <laughs> można to przeżyć, ale najbardziej mi się nie podoba, jeszcze na basenie nie, nie zdołałem być po tej pandemii. W kwestii pływania również jest tak samo rozwiązane stopowanie. A wiecie, jak bywa w wodzie? Bardzo często po prostu ekran się przesuwa samoistnie. Nie wiem, jak tutaj producent o tym <laughs> pomyślał. Naprawdę, to jest Pff, niezrozumiałe dla mnie. No i aplikacja i tak samo sam zegarek, o czym wspominałem, jest w języku angielskim. I sama aplikacja mnie nie przekonuje. Przedstawienie samych danych treningowych, samych tam statystyk jest ok, ale muszę powiedzieć, że Mobvoi no z tą aplikacją naprawdę grubo odstaje od takich konkurentów na rynku smartwatchy, smart zegarków, smart opasek. Naprawdę, tutaj ta kwestia no jest do dopracowania i producent musi się pochylić, musi po prostu ją dopracować, bo inaczej no będzie kiepsko. Ja myślę, że gdzieś jakieś prace muszą być poczynione w tym kierunku i być może już są poczynione, no bo z tym nie pokonkuruję. Ja przy TicWatch trzy Pro G P S pamiętam, że korzystałem no praktycznie tylko i wyłącznie z tej goglowskiej i bardzo rzadko zaglądałem do tej od Mobvoja, bo jakoś mnie nie przekonuje. Może ma swoich zwolenników, a ja narzekam, też tak może być, ale dla mnie nie. No ale dobra, też jest jakiś plus tego wszystkiego, bo jest możliwość połączenia jej ze Stravą, z Google Fit i Runkeeper.
No i update. Była aktualizacja aplikacji, ale wniosło tylko zmiany wizualne, nic konkretnego się nie zmieniło, więc nadal jest słabo.
No i ja osobiście jestem trochę rozczarowany, bo no, ten zegarek ponoć miał konkurować z um, Amazfitem, Bipem, <laughs> Bipem U Pro, o tak się domyślam po kształcie, ale niestety pod wieloma względami jest mu daleko do tamtych zegarków. Naprawdę. No i okej, tutaj trzeba przyznać, że solidność wykonania obudowy jest naprawdę na wysokim poziomie, wygląd premium i faktycznie to czuć, ale to niedopracowane wnętrze. No i wiecie, nie sztuką jest wypuścić sprzęt, samą tak konstrukcję ogólnie, że tak to luźno ujmę, bo jak wiecie, dużo producentów to w tym momencie robi. Każdy chce mieć swojego smartwatcha. Tylko właśnie no, to jest jedna strona medalu, ważna, ale nie taka istotna aż zanadto, bo jeżeli wypuszczają taki zegarek, no to oprogramowanie, sama aplikacja to jest bardzo istotne. To jest kluczowe, naprawdę. Jeżeli to leży, no to nawet jakby zegarek był, nie wiem, ze złota i wyglądał super, to i tak nie może konkurować z innymi na rynku. I tutaj szczerze mówiąc przy recenzji miałem wrażenie, że producent szybko wypuścił ten smartwatch, żeby konkurować z innymi, no ale to oprogramowanie leży. Ja wiem, że to może zostać poprawione, więc no po prostu ten film jest aktualny na, na dzień wypuszczenia. Ewentualnie pytajcie, jeżeli jesteście zainteresowani tym zegarkiem, czy jakieś aktualizacje w przyszłości doszły. Ale aktualnie w tej cenie można dopaść dużo lepsze zegarki. Ja Wam dziękuję za dotrwanie do końca. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało pytajcie. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. A ja Wam serdecznie jeszcze raz dziękuję. A tymczasem trzymajcie się.